Cześć, dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy na Górnym Mokotowie przy ulicy Wołoskiej, a to, co Wam pokażę, to prawdziwa petarda. 160 m2, penthouse i to wszystko z widokiem na centrum. Zapraszam. Penthouse zlokalizowany jest na Górnym Mokotowie przy ulicy Wołoskiej, nieopodal parku Pole Mokotowskie i ulicy Odyńca. Budynek Rezydencja Wołoska powstał w 2020 roku. Jest to budynek o podwyższonym standardzie, a do nieruchomości przynależą 4 miejsca parkingowe zlokalizowane na dwóch platformach w garażu podziemnym. Penthouse ma ekspozycję wschód-zachód i wyposażony jest w naprawdę duże okna, dzięki czemu znajdziemy tu dużo światła. Na powierzchni 160 m2 znajdziemy komfortową i wygodną część dzienną z dużą kuchnią, miejscem na jadalnię oraz miejscem do wypoczynku. Dodatkowo dwie sypialnie, łazienka, pralnia, a także master bedroom z miejscem na garderobę i prywatną łazienką. To wszystko doposażone w dwa duże tarasy oraz loggię. Takich nieruchomości jak ta jest naprawdę niewiele na rynku. Zadzwoń, zapraszam.